Hello, I'm H L N A, a fractal personality designed to be your guide. Just listen to me and you won't get yourself killed. Probably. I'm new at this too.
Ach, w końcu mogę wyłączyć już tą Helenę rąbaną. Cześć! D L C Genesis część pierwsza. Dodatek, który w dużym stopniu zmienia naszą rozgrywkę w Arku. Podziela całą mapę na różne sektory, gdzie nie respimy się już na plaży, lecz w niebezpiecznych miejscach, a każdy sektor różni się różnymi trudnościami. Zapraszam Was do omówienia Genesis części pierwszej. Sektorów mamy pięć. Są nimi Arktyka, Księżyc, Ocean, Wulkan i Mokradła. Każdy z tych sektorów różni się od siebie w drastyczny sposób. Jeden jest zimny, drugi wręcz gorący. Na każdym są inne zwierzęta i inne otoczenie. A transport między nimi możemy wykonać tylko i wyłącznie używając Heleny. Każdy sektor ma swoje specyficzne stworzenie, które podkreśla klimat właśnie tych miejsc. A same w sobie te miejsca mają również biomy różniące się od siebie w naprawdę różny sposób niż pozostała część otoczenia. No fajnie, ale co z całą rozgrywką? Może i piszę, że mokradła są łatwym sektorem do przeżycia. Akurat nie są, są jednym z najtrudniejszych. Lepiej wam będzie rozpocząć giereczkę na Arktyce lub oceanie. Niby ocean pisze, że jest trudny, ale jedyne co tam trudne jest, to znaleźć jakiś kamień. A taki kamień zawsze możemy kupić w sklepie u Heleny. Co do samego sklepu u Heleny, możemy tam kupić naprawdę masę rzeczy. Szczerze mówiąc, to jest po prostu jedna z głównych rzeczy przetrwania właśnie na Genesis. Od surowców, aż nawet po skrzyneczki, które dają nam różne rzeczy, bronie, jak i schematy. A co jeżeli chodzi o kasę, zdobywamy ją naprawiając glitche, które są rozsiane po całej mapie. Możemy zdobyć też więcej kasy, robiąc różne zadania. Podczas tych zadań także zdobywamy różne przedmioty, które pomogą nam w giereczce. A co do samej misji? Zboostują nam początek giereczki, który mamy i naprawdę w szybki sposób będziemy w stanie się rozwinąć z takimi przedmiotami, które zdobędziemy wykonując je. Oprócz tego po jakimś czasie wykonywania ich będziemy mieli nawet okazję pokonać bossy, które zagwarantują nam schematy na mega dobre rzeczy, które pomogą nam zdominować świat. Oprócz tego miejsca, w których znajdują się misje, są dosyć niekorzystne dla nas. Obszary te właśnie są zaznaczone obszarami misji i w tych właśnie miejscach możemy budować i nawet zrobić sobie bazę, ale niestety te obszary mają obrażenia struktur razy sześć. Co do jeszcze dinozaurów, na Księżycu możemy spotkać tylko warianty dinozaurów w tekowej formie. Natomiast w reszcie sektorów mamy szansę na znalezienie dinozaurów tak zwanych X-ów. Te dinozaury po oswojeniu mają zwiększone obrażenia o pięć procent, jak i ich H P jest zmniejszone z trzech procent. Jednakże jeżeli spotkamy dzikiego takiego dinozaura, to nasze dinozaury będą dostawały od nich dosyć zwiększone obrażenia. dwieście pięćdziesiąt procent zwiększone obrażenia są właśnie do oswojonych dinozaurów i sześćdziesiąt procent odporności na ich ataki. Więc walczenie z X-ami, naszymi dinozaurami nie jest zbytnio korzystne, ale To też nie znaczy, że nie jest możliwe. Mimo iż na Genesis znajdziemy latacze, nie znaczy to wcale, że będziemy w stanie na nich latać. Podobnie jak na Aberracji, latacze są zablokowane. Więc jedyne co możemy z nimi zrobić, to wykorzystać je na jednej mapie. A nawet jeżeli byście chcieli polatać takim Monakbarem po Genesis, powiem wam, że nie jest już to dostępne. Najwyżej co, to możecie siedzieć na miejscu pasażera i smucić się. No i to chyba byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie omówienia tego D L C. Do następnego. Cześć.